Razu wjeżdżam z bomby i zabieram ci całe to show.
Dobrze.
Gadaliśmy przez telefon i mówiłeś mi, stary, że miałeś, kurwa, spinę z paluchem.
Mhm. No była spina z Paluchem, to prawda.
Ja chcę, żebyś ty wytłumaczył ludziom w jak najszerszym możliwym spektrum, o co to była spina i jakie padły tam słowa. <laughs>
<laughs> Lekka kontrowersja na sam
Jak się spocił, kurwa, widzisz to?
Ale on
początek aferek.
<laughs> Spocił się, widzisz to czy nie?
poci się.
No, troszkę tak.
Poci, no.
<clears throat>
Pod oczami widać tutaj krople potu.
Ta.
Nie ma już.
No dobra, no w sumie to jakby nie gadałem szczegółów.
Ale bez, wiesz, bez family friendly, nie?
<clears throat> Bez family friendly to no właśnie musimy być kulturalni, bo ostatnio YouTube zaczął nakładać na niektóre archiwa 18+, zapewne za wulgaryzmy i nie chciałbym tutaj być wulgarny jakoś przesadnie.
No.
No ale tak, rzeczywiście była taka sytuacja, że wychodząc z aferkowozu podchodziłem do Okiego. Po podejściu do Okiego zbiliśmy, co prawda, pionę z Paluchem i wyszła taka sytuacja, że Paluch zapytał się mnie, co ja o nim pierdolę, w cudzysłowie, w tych moich podcastach, nie?
No, w sensie tutaj na aferkach, tak?
Eł. No pewnie ja.
Ta, na przykład na aferkach, czy że tam wiesz, że
Albo na podcastach Fejmu, nie?
no, albo na przykład w gościnie u chłopaków z YFL, no bo chłopaki z YFL, co nie jest generalnie tajemnicą, nie za bardzo lubią się z Paluchem, ze względu na przeszłość, przeszły konflikt chociażby z Multim, nie?
No. Nie lubią palucha. Tak jest.
No i po wyjściu z aferkowozu, po tej przegadance ja powiedziałem mu, ale co ja pierdolę? On mówi, no pierdolisz coś o mnie w podcastach, ja ci nic nie zrobiłem, chłopie, nie? I zaczął gadać, a ja mówię, że jak mi nic nie zrobiłeś? Zrobiłeś mi tyle, że gadałeś na mnie w momencie, gdy Fame MMA raczkowało, moja firma, gadałeś chociażby na Fame jakieś rzeczy na koncertach, cisnąłeś kurwa w federację, gdzie nam nie było łatwo na samym początku, wiesz, tam nie było jakiegoś budżetu przede wszystkim dużego, to było coś takiego, co było nowe, wielu ludzi gdzieś tam to też hejtowało, nie miało to takiego jakby, nie weszło to w taką kulturę i w środowisko, tak jak to teraz jest, że Fame jest jakby...
No. Czyli ty masz żal do palucha, że on po prostu ze startu Fame MMA, zamiast siedzieć cicho i nic nie mówić, to jebał z Fejmu, tak?
No tak. I później, i tam był taki temat, że no, ale kiedyś to wiesz, że kiedyś była beka z Fame'u i tak dalej, nie? Ja mówię, no dobra, no a dzisiaj ja kręcę sobie kontrowersję na twojej postaci i chuj mnie to obchodzi, nie?
Czyli ty podchodzisz do tego tak jakby strategicznie, że on sobie cisnął bekę z Fejmu, jak była beka z Fejmu, a teraz ty po prostu na jego ksywie, czy tam na jego kontrowersji zaczepiasz jego, tak?
Na przykład, nie? Bo można to tak
No i dobra. Czyli takie 1-1.
Odpowiada w ten sam sposób, no.
Tak.
1-1 takie, tak?
Takie 1-1. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, no to jest fakt, że Paluch był też osobą, która mocno gdzieś tam wpłynęła na wizerunek Multiego w tamtych latach.
Tak. No, że Multi był jebany.
No, dokładnie. I wiesz,
No
No dobra.
i tak.
podcinał skrzydła bardzo mocno, no.
A jak było ten?
Do czego doszło, bo jeszcze odbiliśmy za bardzo od tematu rozmowy, a mnie ciągnie to, co się tam działo na tym festiwalu.
Okej.
Czy tam była jakaś przepychanka, coś? Ten? Jak to wyglądało? Powiedz nam, kurwa.
Nie doszło do przepychanki, jakby nie był, tak samo ja też nie byłem, tak więc od razu mówię, że
No. A Paluch był trzeźwy? No.
To stary, to było po naszym streamie, ja byłem w apogeum najebania i Michał też już był srogo pyknięty.
tak. Tak, dlatego też chcę powiedzieć, że
To może to stary nie był Paluch, kurwa.
nie, to był Paluch na pewno, to był Paluch na pewno, ale ogólnie rzecz biorąc, po prostu sytuacja, która tam była, była patowa. Pamiętam, że wtedy wchodził w ogóle Skepta.
No.
Przyjechał na dwa czarne busy, sorry, vany, bo tutaj jesteśmy z kanałem motoryzacyjnym, więc nie możemy tak mówić.
No. No.
Operować odpowiednią terminologią powinniśmy. W każdym razie przyjechał Skepta i nikt się nie interesował w ogóle tym, że przyjechał Skepta, tylko oczy wszystkich były zwrócone na...
A czy to było takie kółko zrobione jak
Tak.
Ale to była taka kłótnia, że żeście się normalnie podnieśliście głos i tak dalej?
Koloseum choćby?
Czy
Tak.
Ta, stary, całe backstage to słyszał.
i wszyscy słyszeli dookoła? Tak? A, okej.
Tam sobie troszeczkę
No i po czyjej stronie był backstage?
po żadnej.
Czy przyszła ekipa Palucha, twoja ekipa i się zaczęło...
No, znaczy generalnie podszedł tam jakiś ziomek od Palucha, coś tam do mnie, coś tam gadał, ja powiedziałem, że teraz gadam z Paluchem i że sobie wyjaśniam to z Paluchem, nie?
No.
I potem ten ziomek odszedł.
A nie wisiało w powietrzu zajebanie se lepem nawzajem?
Tak, wisiało, no.
Wisiało, tak?
Ale to było na takiej zasadzie, że
Wisiało w powietrzu lepem zajebanie, no.
o tych szczegółach akurat, wiesz, już nie chcę mówić, bo nie chcę też wyjść na jakąś kurwa
No tak, no.
aż tak ofensywną postać.
Nie, ja tylko pytam, czy wisiało w powietrzu, nie?
Wisiało, tak.
Coś tam było, ale generalnie powinniśmy skip ten temat, bo nie ma sensu też, wiesz, już coraz bardziej o tym gadać, no kurwa, no już
Ja osobiście...
Dobra, ja mam ostatnie...
swoje padło, nie?
Znaczy to było pytanie, to było pytanie
Wiadomo, wiadomo.
Tak, to było moje, ja mam tylko ostatnie jeszcze pytanie jakby w tej sprawie, żeby zamknąć temat, myślę, że ludzi to interesuje.
Kamila, więc wiesz, więc odpowiadam, nie? Dobrze. Okej.
Czy wy przez całą historię Fame MMA proponowaliście chociaż raz Paluchowi walkę?
Paluchowi nie, ale proponowaliśmy, i teraz nie pamiętam, czy proponowaliśmy walkę Szpakowi, czy proponowaliśmy Paluchowi.
Dobra, ale samemu Paluchowi nie.
Nie.
No to ja w tym momencie nie jest, nie chorągiewa, gratulacje ode mnie, słowa uznania.
Tak. No, nie było proponowane, ale tak jak mówię, no ten temat wolałbym już skipnąć, bo już jest...
Tak powinno być. Dobra, to było ostatnie pytanie. Jakbyś mi powiedział, że była proponowana, to uznałbym, że trochę hipokryzją trąci, ale nie była, jest git.
Nie, w ogóle jakby nigdy z racji tego, że jeszcze przed Fame MMA, bo to była chyba trójka, jak on tam zaczął cisnąć na tych koncertach, to pamiętam, że wtedy my jeszcze w ogóle nie zdawaliśmy sobie sprawy, że to tak jakby pójdzie do przodu, że będziemy w stanie angażować do Fame takie osoby, wiesz, z tej półki, nie?
Urośnie, no.
Bo wtedy no nie było nas stać jeszcze po prostu na tego typu zawodników, nie?
No wiem, ale chodziło mi o to, czy po tych jego gorzkich słowach były propozycje w jego stronę, które świadczyły o tym, że hajs ponad wszystko, tak jak w przypadku Jacka Murańskiego macie.
Nie. Okej, no o tym też możemy pogadać, ale ogólnie właśnie od razu
O.